Witajcie moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i zapraszam na makijaż. Dzisiaj zabieram Was do mojego makijażowego świata. Ja będę się odprężać w ten sposób. Odpalę sobie muzykę i zadziałam tutaj makijażowo. Mam pewien pomysł, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie powiem Wam, co już nałożyłam. Oczywiście podkreśliłam brwi i tutaj użyłam kredki z Golden Rose w kolorze 102. Potem wyżelowałam brwi żelem z My Secret Wow Eyebrow. Na powiekach mam bazę pod cienie z Anastazji Beverly Hills i wszystko przypudrowałam moim ulubionym pudrem z Benaya w kolorze Fair. Kolejne kosmetyki, które będę używać, to beżowy i jasno-różowy cień z Tune Cosmetics, przełożony tylko do paletki Maca, bo ona jest taka, wiecie, solidna, mocna. No i dzisiaj użyję palety fiolety. Także już wiemy, że makijaż będzie fioletowy, ale czy na pewno? No właśnie, kolejny produkt, który na pewno dzisiaj użyję, to kredka z Maybelline, to jest Tattoo Liner, a resztę się dowiecie w trakcie dzisiejszego makijażu. Ja sobie odpalam muzykę i zabieram Was do mojego świata makijażowego. Żałuję, że nie będziecie mogli posłuchać tej muzyki, którą ja będę słuchać, ale niestety YouTube by mi zablokował film, a tego nie chcemy, także w tle pewnie usłyszycie moje gadanie, co robię krok po kroku, może jakieś moje przemyślenia, zobaczymy. Także ruszam w drogę makijażową i zapraszam Was bardzo serdecznie. Jedziemy.
No to zaczynamy. Najpierw sięgam po beżowy cień z Tune Cosmetics i nakładam go pod łukiem brwiowym bardzo dokładnie, bo chcę, żeby ta okolica była rozjaśniona, taka świeża, czyściutka. Nie zapominam też o wewnętrznym kąciku, bo to jest też ważne, żeby to oko było takie duże, rozświetlone, niekoniecznie błyskiem, tylko właśnie takim matowym, jasnym cieniem. Teraz sięgam po czarną, żelową kredkę z Maybelline. To jest bardzo trwała, czarna kredka i maluję nią wzdłuż linii rzęs. Taką powiedzmy kreskę. Ona jest niedbała, bo zaraz będzie rozcierana. To będzie taka moja baza dla kolejnych cieni.
żeby przyciemnić oko, ale nie obciążyć tego całego makijażu. Także kreseczka roztarta, jak widzicie, dość dokładnie i uwaga, tą kredkę trzeba bardzo szybko rozcierać, bo zastyga i potem nie da się jej absolutnie ruszyć. No i tak rozcieram, rozcieram. Teraz sięgam po paletę fiolety i taki intensywny fioletowy cień, który delikatnie wpada w granat. Wiecie, taka mieszanka trochę, przepiękny kolor, bardzo żywy, taki intensywny, soczysty i nim rozcieram granicę między czarną kredką a jeszcze czystą powieką i to będzie kolor, który zdecydowanie będzie się wybijał w naszym makijażu. Dokładam tego koloru kilka razy, aż uzyskam taką intensywność, na jakiej mi najbardziej zależy. Teraz sięgam po taki piękny, jasno-fioletowy cień, powiedziałabym taki liliowy, i nakładam w wewnętrznym kąciku, tak naprawdę na granicę między tym fioletowo-granatowym cieniem a czarną kredką. I to wszystko oczywiście blenduję, aby wszystko ładnie się przenikało. Teraz sięgam po taki piękny fioletowy cień, który ma w sobie złotą drobinę. I ten cień nakładam na całą przestrzeń, na której mam pod spodem już kredkę czarną, czyli nasza kredka była bazą do tego pięknego fioletowo-złotego cienia. Nakładam pędzelkiem ten cień, bo nie chcę, żeby on był bardzo intensywny, raczej żeby to była taka mgiełka koloru i błysku. Teraz tuszuję rzęsy, jak widzicie, niewiele jest tych kroków makijażu powieki i bardzo dokładnie tuszuję rzęsy przy takim mocnym, kolorowym makijażu powiek. Dokładne wytuszowanie rzęs jest naprawdę ważne. Teraz nakładam aktywator pod krem z Sunevmed i to będzie moje nawilżenie twarzy przed nałożeniem makijażu, czyli podkładu korektora. No i właśnie korektor nakładam pod oczy, ale nie tylko, bo bawię się w Indianina i nakładam w zasadzie na cały środek twarzy, by rozjaśnić, zrobić taki fajny, optyczny efekt świeżej, rozjaśnionej skóry.
No i teraz rozcieram, rozcieram i kolejny krok to oczywiście podkład z Narsa. To jest podkład, który sam w sobie jest delikatnie taki rozświetlający, satynowy, bardzo, bardzo przyjazny dla skóry, delikatnie ciemniejszy od korektora, ja wiem o tym, ale razem to będzie wszystko ładnie grało. I jak widzicie, nie nakładam dużo tego podkładu, tyle, żeby zakryć ewentualne niedoskonałości. Teraz dokładnie pudruję okolice pod okiem pudrem z Benaya w kolorze Fair. Pudruję bardzo delikatnie, również przy skrzydełkach nosa. Dlaczego delikatnie i tak konkretnie jednocześnie? Ale dlatego, żeby ten korektor się nie przesunął. Kolejny krok to oczywiście puder i tutaj puder z Benefitu Dr. Feel Good. To jest puder, który mocno matuje, ale przy tym nie robi ciacha, nie obciąża. Paleta konturownia, czyli moja ulubiona paleta do konturowania, rozświetlania twarzy, również paleta z Glam Shopu. I teraz nakładam chyba mój ulubiony bronzer, bo on jest taki chłodno-ciepły, idealny, naprawdę nie robi szarej buzi, ale też nie ma żadnej pomarańczki, także naprawdę muszę przyznać, że to jest mój ulubiony produkt do podkreślania policzków, no i pięknie się stopniuje, jak widzicie. Teraz sięgam po trochę ciemniejszy bronzer i delikatnie dokładam. Fajnie jest łączyć różne tony bronzerów, bo wtedy uzyskujemy jeszcze ładniejszy efekt. Bronzer nakładam też na czoło, bo ja mam duże, wysokie czoło, więc trochę optycznie chcemy je zmniejszyć. Róż to jest ideał, taki różo-rozświetlacz w przepięknym różo-brzoskwiniowym kolorze. Uwielbiam, naprawdę jest piękny, choć bardzo mocny. Rozświetlacz to również petarda, delikatnie nałożony, tak jak ja tutaj nakładam, robi delikatną taką taflę błysku, a jak dołożycie 2-3 warstwy, no to robi konkret. Wracam do cienia tego fioletowo-granatowego i zaznaczam dolną powiekę. O, tutaj jeszcze jakieś popraweczki się tworzą, ale głównie skupiam się na tej dolnej powiece, zewnętrzny kącik zaznaczam tym cieniem. No i teraz błysk, taki różowy, świetlisty, malutkim, zwilżonym pędzelkiem nakładam w wewnętrznym kąciku, aby dodać trochę błysku i takiej fajnej świeżości. Fajnie to wygląda. Gdybym dodała jeszcze 2-3 warstwy, no to tutaj byłby ostry błysk. Sięgam po czarną kredkę, którą mam na górnej powiece i nakładam na linię wodną. I teraz szminka z Fenty Beauty. Powiem Wam szczerze, że ona w kamerze wygląda gorzej, bardziej ciepło. Na żywo ona jest taka nudo-brązowa.
Tak prezentuje się gotowy makijaż. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Mi bardzo. Myślę, że to, co miałam w głowie, dokładnie przeniosłam na oko i efekt, jaki uzyskałam, bardzo mi się podoba. Myślę, że spokojnie możemy określić ten makijaż jako makijaż wieczorowy, a nawet powiedziałabym imprezowy, weselny. Generalnie bawiłam się dzisiaj kolorem i błyskiem, ale nie tak jak zwykle błyskiem, czyli dużo, mocno i świetliście, tylko właśnie chciałam tak kontrolować ten błysk i myślę, że się udało. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba ten makijaż. Powiem Wam szczerze, że paleta Fiolety to jest jedna z moich dwóch ulubionych palet i zachęcam Was, abyście zostawili kciuka do góry, jeżeli Wam się podoba, i zostawcie mi koniecznie komentarz pod tym filmem z Waszą opinią i ciekawa jestem, czy lubicie takie makijaże fiolety wpadające delikatnie w granat, bo ten kolor nie jest taki oczywisty fioletowy, on jest po prostu przepiękny. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam Was gorąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmiku. Buziaki!